Cześć, witajcie, Przemek Słomski z tej strony, firma 79 Element. W ramach filmiku dla serwisu staragotówka.pl postanowiłem nagrać dzisiaj trochę o tym, aby uważać na fiaty. Jest taka akcja banków centralnych, która polega na ostrzeganiu przed kryptowalutami. I ta akcja się nazywa Uważaj na krypto. A na to środowisko kryptowaluciarzy zareagowało takimi hasłami i akcją Uważaj na fiaty. I to jest taka w języku polskim zabawna dwuznaczność, bo fiaty kojarzą się tak na co dzień z samochodami, które były za komuny u nas produkowane, nadal są już teraz też produkowane i sprzedawane. Natomiast jest jeszcze jedno znaczenie słowa fiat i odnosi się ono do fiat currency, czyli walut papierowych. No i już rzeczywiście są pewne argumenty za tym, żeby uważać na waluty papierowe. No bo zobaczcie, co się z nimi dzieje. To jest 30 tysięcy dolarów w takiej postaci. I to jest duży problem, bo na wymianę w banku centralnym w USA takiej waluty <clears throat> obecnie czeka się do 36 miesięcy. No i jest też dużo tłumaczenia, kto, co, jak to się stało, a dlaczego. W najgorszej sytuacji można banknoty wysłać do wymiany i nigdy ich nie zobaczyć. A banknoty, które są w takim stanie, tego żaden bank komercyjny nie przyjmie. Nie ma takiej mowy, żeby z tym gdzieś iść i żeby to odzyskać w formie, że tak powiem, nowej. Także, proszę Państwa, zwracam uwagę, żeby nie przechowywać banknotów długie lata, byle gdzie. Banknoty nie nadają się do długotrwałego, jako forma długotrwałej inwestycji. Dlatego, że nie tylko się niszczą, ale po prostu tracą na wartości. Te banknoty, z tego co widzę po datach emisji, leżały sobie gdzieś no przynajmniej 20 lat. Dolary w ciągu ostatnich 20 lat straciły na wartości sześciokrotnie. Czyli gdyby kupić za to coś wymiernego, złoto na przykład, no to mielibyśmy 6 razy więcej. I oczywiście nie licząc nawet takich rzeczy, z których się już nic nie da zrobić, które po prostu zostały zdezintegrowane, bo tego to już, no wiadomo, tego już nie ma.
W banku też się nie opłaca tego trzymać i ponosi się też ryzyko. Oczywiście nie ma ryzyka zniszczenia, ale jest ryzyko tego typu, że się system bankowy przewróci. Ktoś może powiedzieć, no ale jak to możliwe, jak się system bankowy może przewrócić? No oczywiście, że może. Takich przykładów było setki. W ostatnich latach mieliśmy Cypr, mieliśmy Ukrainę, teraz obywatele Libanu przerabiają to, co system bankowy z ich oszczędnościami zrobił. Także wiecie, no należy być bardzo ostrożnym, bardzo ostrożnym, jeżeli chodzi o swój kapitał i jego pierwsza podstawowa cecha każdego inwestowania to jest zabezpieczenie, mądre zabezpieczenie kapitału przed jego zniszczeniem. Ważniejsze jest zabezpieczenie kapitału niż jakieś tam zwroty z inwestycji czy tego typu rzeczy. Także dziękuję. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Gdyby ktoś miał z Was banknoty w tym stanie, albo też banknoty, które są wycofane z obiegu, no to proszę się odzywać, to będzie być może jakaś okazja pomóc. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć.